Oto moja pierwsza próba laminowania włókna węglowego domowymi narzędziami. Użyłem do tego najpopularniejszy Twill 2x2, a formą jest zwykła szklana maselniczka. Szkło potraktowałem jakimś woskiem, co miałem pod ręką. Włókno węglowe zwyczajnie można pociąć nożyczkami na mniejsze kawałki. Wszystko gotowe, więc rozrabiam trochę żywicy z utwardzaczem i lecimy z pierwszą warstwą. Najpierw bezpośrednio na szkło nanoszę trochę żywicy i dopiero na to kładę pierwszy kawałek tkaniny. Następnie nasączam ją porządnie i powtarzam proces z kolejnymi warstwami. Zaskoczyło mnie też to, że ta żywica, której używam, praktycznie jest bez zapachu, więc nie było problemu robić to w pomieszczeniu z otwartym oknem. Na koniec zabezpieczyłem folią, przykryłem ręcznikiem, aby dało się odessać powietrze i włożyłem do worka próżniowego, które następnie odessałem odkurzaczem. Nie było idealnie, ale forma całkiem dobrze została zaciśnięta i po 24 godzinach rozpakowałem wszystko. Poświęciłem też godzinę na uwolnienie maselniczki, a to wszystko przez brak zastosowania porządnego rozdzielacza i parę innych błędów. Ostatecznie karbo prezentuje się tak. Daleko mu do perfekcji, ale jak na pierwsze kroki jestem mega zadowolony.